Witam was serdecznie, kolejny odcinek z Faceicika, widzowie, kolejny z Faceicika. No już coraz bliżej dziewiątki, bo tak dalej mamy ósemkę. No cóż, no tak to bywa. Teamek, jak widzicie, prezentuje się w taki sposób i gramy znowu Miraża Niemcy. Serdeczne pozdro dla D-Tusk. Sorry, my game just crashed. No cóż widzowie, fajnie się zaczyna gierkę, kiedy crashuje. No, czasami tak bywa. CS2 dalej jest takim gównem, że to ale jakoś damy sobie radę.
Go now. Pushing connect. Nice.
There was one short.
Yeah, what? Connect but Palace
Say? There's one B.
short.
One B.
Under window.
What kitchen? I go kitchen.
It's A, guys. Long time.
Short what?
There's one short and one B side. A to jest raczej lost runda. Przegrana runda kolejna. Nie wiem, mam kurwa 0,4 statystyki, widzowie. Nie wiem, co mam powiedzieć na ten temat, no nie wiem, gram. Poprzedni Dust 2, jeśli oglądaliście, tak szedł. Pierwszy mecz na Mirażu, okej, też było słabo, ale uważam, że było znośnie. Coś tam zabijaliśmy, było całkiem okej. Teraz nie wiem, teraz jakbym nagle nie potrafił grać w ogóle w tą grę.
Mid. Two mid.
Bomby. No i o co chodzi? Ja to z tej pizdy, kurwa, instant. Boli mnie to, co się odwala w tej grze, naprawdę. A w międzyczasie chcę was zapoznać z partnerem dzisiejszego odcinka, jakim jest PirateSwap. Jest to strona, na której w szybki i łatwy sposób wymienicie swoje skórki na nowe, unikając sporych opłat. Bo serio, są one tutaj bardzo niskie. Oprócz tego strona posiada sporo opcji filtrowania, czy to po typie, bądź kolorze skórek, rzadkości, czasie bana, a nawet konkretnych naklejkach na broni. Używając kodu BARTI otrzymacie 35% bonusu do doładowania, a wymieniając swoje skórki pierwszy raz, dodatkowo otrzymacie bonus za pierwszą transakcję. Przykładowo, wrzucacie skina wartego $100, otrzymujecie dodatkowe $10. Brzmi spoko, co nie? Oprócz tego Na stronie macie zadania, za które otrzymujecie balans. A tak naprawdę te zadania wykonujecie po prostu, robiąc podstawowe rzeczy na stronie. Przykładowo, konfigurujecie swój adres e-mail, ustawiacie awatar na Steam, dokonujecie pierwszej wymiany, czy konfigurujecie swój trade URL. Są tutaj również konkursy na skiny oraz możliwość sprzedania swoich skórek i otrzymania kasy prosto do ręki. A co najważniejsze, jeśli napotkacie jakiś problem, to macie dostępny 24/7 support, który z pewnością wam pomoże. Pamiętajcie o kodzie BARTI. Dziękuję PirateSwap za bycie partnerem mojego kanału, a my wróćmy do odcinka. Jest dramat, po prostu. Serio dramat jest. Gram bezpiecznie i jest kurwa tak samo źle, jakbym puszował pewnie 2-4 na 7. Dostaję takie bomby z dupy, ja mam 0 killi. 5 deadów, 0 killi. Bo ja próbuję cokolwiek zrobić i ja dostaję instant p. Nie wiem, co ja mam z tym faktem zrobić. No będę grać normalnie, bo cały czas jakby to nie jest powód, żeby się poddawać, ale nie wiem. Nie wiem, co mam robić aktualnie już.
Mid, close to con, close to con.
Pit one.
Dead. Con.
One more mid was.
Pit, pit up, pit up, pit up. Two guys pit.
Two pit. Dead one.
Already connector. Kurwa, no!
Yeah. Defuse. Maha.
Stairs. Kurwa, słuchawki dał, nie załóż.
My bad.
Ja mam 0,6, no kurwa! Pojebie mnie coś zaraz.
Ace kit.
Przepraszam za tyle przekleństw, ale to po prostu nie da się, no. Nie da się, kurwa, nie denerwować się w tej grze. Jak ja mam być spokojny, jak się takie coś odkurwa tutaj? Już wybucham po prostu, widzowie, wybucham. No, co chwilę mi się celownik, kurwa, zmienia. O co chodzi? Nie wiem, oni, kurwa, nie umiem holdować nic.
One and two A.
Dobra, co to miało być, że ja ledwo wychylam, ja już dostaję pre-fire'a w łeb? O co chodzi?
A side.
I will take short. Flash, be careful. I will flash now.
Run here.
One more flash.
Top mid one on.
I'm watching B because I am alone on B.
Yes, I know.
Okay.
Something B, something B, something B. One guy B. Two guy. Okay, they pushing B, they pushing B.
Coming kitchen, stay alive.
Already B side. Already B side. Orange. Dopiero zapi***a. No, gram gówno. Nie będę się usprawiedliwiał, to jest strasznie słaba gra. Mam nadzieję, że coś tutaj damy radę zrobić, no.
Lol.
Fucking clone guy.
XD.
Hey, pushing mid.
Under window, under window.
Die.
Try to get mid solo because I have no help.
Con, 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 be careful, con. Sorry. XD.
Nie wiem, co ja mam zrobić, nie wiem, co ja mam zrobić. Sromotny wpierdol na Mirażu. Gierka 20 minut. Aż łeb boli. Łeb boli tak, że się nie chce grać po prostu, naprawdę. Nie wiem, no nie wiem, co się dzieje w tej grze. Ja dostaję instant tapy, chłopy robią, co chcą. Nie wiem. Autentycznie nie mam pojęcia, co ja mam robić w tej grze. Serio. Underground, underground.
Out with one, out with one. Oh my god.
Palace.
No i to jest to. Ja kurwa nie mam szans.
Another window.
Przy każdym duelu przegrywam, no.
Palace.
Każdy duel przepierdam.
Stairs close.
Spokój ducha.
I'm smoking. Of course he's out. Orange.
Talk info, man.
XD, kurwa. Lecimy kurwa klasyczkiem. Good job.
There is another one. Or maybe not.
I oni oddają. Powiedzcie mi, czy słyszeliście coś kurwa na mikrofonie, że cokolwiek jest A, bo ja nie słyszałem nic. 0, 0 info. Za każdym razem jest dosłownie cisza kurwa na tej radiostacji.
Leave bomb spawn.
One window.
Oh.
Missed smoke.
Fuck.
Short, guys.
Very low HP.
Dead one.
One short.
Boost, boost, boost. Yellow. Flashing you.
I got one window.
Short 1 HP.
One is ladder, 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 ladder. A, już nas jest dwóch. Cała piątka. Ja pierdzielę.
Two short.
Dobra, przegrajmy to, nie ma, nie zasługujemy na to, żeby wygrać, nie zasługujemy. Co się odkurwa w tej grze do chuj?
If you smoke one
Czemu niebieski ma 1.13? Nie żebym ja grał perfekcyjnie, ale come on, no. Co się dzieje z tymi faceitami? Jak ja mam psychicznie wytrzymać w tej grze? Jeśli ja nie jestem w stanie gry wygrać kilku gier pod rząd. Ja nie mogę, no po prostu no nie da się wytrzymać psychicznie, naprawdę widzowie. Nie wiem.
Push mid, push mid.
Nie wiem, ten Deagle to też trafia, a nie chce.
Con one more. Con one more. Behind smoke. Under.
Under 1 HP. Wait, man. Clear? And just wait.
1 HP.
Hey, clear or no?
There is one connector.
He's holding jungle. City. And palace.
Bo jak nie ja, to kto?
Stairs. Nice side. Stairs. Inside one.
Connector. Jungle. You have Molotov. He's just waiting.
XD. Ja i on takie coś trafi, no. Kurwa, no nie wiem, no. Jezu, po prostu skończmy tą grę jebaną już, no. Skończmy grać tego CS-a. Nie wiem, do psychiatryka mnie zaraz ktoś wyśle.